I tam chyba sobie po...
Zhakujesz?
Co?
Zhakujesz?
Nie, mówię, że wbiję na profil taty, co nie?
Mhm.
I tam może coś pójdzie. Ale nie jestem pewien.
Widzisz ich? Jesteś za mną?
Włożenie, tak, tak.
Jeszcze jeden.
Czy wy taki serwer cały pełny daliście?
No kurczę, nie lubię, no bo ja lubię pełne serwery. Jest jeszcze pod kontenerem. Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Jeden zabity.
O Jezu, ojajaj, ściągnęli mnie. Kurde, M16 dalej rządzi.
Masz go?
Tak.
Drugi jest gdzieś tam.
Ło, na mapce jest nawet więcej ich. No co jest?
Oni mają tam spawn pointa.
Ta. Wchodzę na górę. Nie widzisz nikogo.
Idą na mnie. A, tu jest.
Wow, z tyłu, z tyłu, z tyłu.
Tak.
Jeden ściągnięty snajper.
O, ich tu jak mrówek.
O.
Z internetem teraz, co nie?
Snajpa.
A wtedy było z kompem.
Jest snajper, no. Dwóch. Jednego zaraz obejdę.
A czekaj, bo tam jeszcze jest...
What the? What is that? Jakie?
Ten snajper jest całkiem kiepski.
Jo!
Od tyłu?
Ja jestem w Rosji, a wy?
Ja na skałce tam leży. Jesteśmy też w Rosji. Mamy wolne miejsce w drużynie. To dalej to echo.
Nie macie wolnego miejsca, no to ja zrobię nową.
A, już nie mamy, no.
O.
Aha, i patrz, jak jesteś szefem, to możesz wyrzucać ludzi z drużyny. Ciągle zapominam o tej funkcji.
Tak? Zaraz ciebie wypierdolę.
<laughs> Hej.
<laughs>
<laughs> No dawajcie tak środkiem mniej więcej, może ten heli nas nie zauważy. O, jest przede mną gościu.
Dwóch nawet chyba.
Oberwał, ale żyje.
I ja pójdę górą.
Idę górą, ja też idę górą.
Dobra, to ja idę dałem.
No ale mnie wyryte skały.
Jednego mam.
A drugi gdzie jest?
Ich weiß nicht. Jest tak, jak mówiłeś na tej... O, znowu awans.
Gdzie jest tak?
Nie, to był chyba ten właśnie.
Ja go tu gdzieś widziałem jeszcze, bo tu jest jeszcze jeden. Tutaj mi gdzieś kurde zniknął.
O, od tyłu dostaję.
Uciekaj do budynku. Ja też. O, i od przodu nie żyję.
O, dostaję, dostaję, dostaję.
Od przodu, od tyłu, cholera jasna.
Ma ktoś medyka?
Tak.
To mnie tam uleczy.
Mhm.
Dziękuję.
Kurwa, skąd tak obrywam?
Nie wiem właśnie, oni nas kurwa jakoś obkrążyli.
No i są na mapie, są na mapie. Jeden na dole jest tutaj gdzieś. Ała! Snajper, snajper.
O, biegnie, biegnie.
Dobra, jednego zabiłem.
Asysta, tak.
Czekaj, bo ktoś tam leży chyba z was.
Mhm. Dzięki.
O, za nami.
Tam jest ich dwóch.
Mhm.
Jeden zapierdziela. Ale lak. Ale może... Kurde, nie zabiłem go. Masz z rewolwera. Ło, co on zrobił? Tutaj o idzie do nas. Po schodkach chyba na dole będzie wbijał.
Z tyłu, famas mnie to
Po schodach.
A zabił mnie. Jest na dole na schodkach.
Od tyłu.
Mam go.
Dzięki z drugiej strony.
Stajesz. Patrzę, gdzie jesteś?
Zabili mnie. O kurde, heli jest prosto na nas.
Jest jeszcze na mapie tutaj, na Domasie. O, zaznaczyłem. Mam go.
Odwożenie.
Ja tam nawalam do śmigłowca. I ja tak ostatnio też ściągłem, tylko nawalałem.
A ma ktoś coś na śmigłowca? Z Magnuma możesz śmigłowiec ściągnąć. Znaczy śmigłowiec, pilota.
Ja mam RKM-a, no także...
To na ten większy nie, raczej nie.
Ale to było Little Bird.
Aha, no to na Riverbird da wszystko działa.
Ale snajper.
Jest spadochron. Wow, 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 oberwałem od snajpy.
Snajpa.
O nie, skąd tam do mnie nawala?
A...
Dobra, jesteśmy trochę wystawieni, co?
O.
Spadamy na dół? Ja idę po schodach na dół.
Spadamy stąd, no.
Jest pusty czołg.
Wbijaj.
Mam 63 życia.
Nie? Mamy...
Stój tam, Reggie, już tam biegnę.
No, tylko jakiś... Zobacz, czy tutaj żadnych min nie ma naokoło, bo... Tak strasznie mi to podejrzanie wygląda, bo gościu ledwo co oberwał i już uciekł.
Czekaj, tak. Min tutaj nie ma raczej.
Nie ma, nie? Dobra, wsiadasz?
Snajpa, suka.
Strasznie mnie snajperzy próbują dorwać, ale strasznie niecelnie, bo nawet mi nie przygważdżają, tylko słyszę ping, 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 ping.
Mhm.
O, wypadł z tej plotki.
Nie.
Kurwa, gdzieś.
Widzicie ich?
Nie da się.
Ile tego tam
Nie.
Nie.
tołatajstwa jest?
Gdzie, na czym?
W budynku.
Bo ja ten... Ale na której bazie?
Na D. Ja przejmuję D jednocześnie i nie żyję.
Przyjmujesz i nie żyjesz.
To no.
True skill.
Fuck you.
<laughs>
<laughs> Aha. Dobra, już teraz zrozumiałem wyższą alegorię.
No, no. Nie wiem, o, czołg.
Jeepek też jedzie. Wow, rzeczywiście ten czołg to tak troszkę wjechał. Dziwacznie.
Jestem dalej, ja jest dalej czołg. To ja się muszę kampić, bo nie mam tutaj jak wyjść.
Asysta 97, po prostu bywa pies.
No. Bywa, często, gęsto też. Już miałem snajpera jeszcze na celowniku. O, masakra.
No i znowu miałeś MVP. Ty suko.
Ale popatrz, jak odbiegłem od innych.
No.